Dzisiaj biorę wszystko.
To znaczy?
Okonie, wszystko zaleci.
Do domu?
Do domu.
Kleję za brzuch. Mm, tak normalnie się cieszę strasznie. Jest moc, jest dzisiaj moc.
To będzie na miniaturce.
No nie!
w w w kropka wędkarstwo lucio kropka p l.
Siemaneczko! Ryby, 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 witajcie, dwudziestego grudnia, godzina piąta czterdzieści nad ranem, ale ciepło. Jest lepiej niż ostatnio, jedziemy na spinning. Pierwszy raz w tym roku jedziemy na łowisko yy, Zalew Czyste się nazywa, jest to w miejscowości Grodzisko Dolne. Jest to taka mała chyba żwirownia, tak mi się wydaje, jeszcze podpytam się chłopaków, jak będziemy na miejscu. Byłem tam kilka lat temu, yy, filmu chyba nie było żadnego z tego zbiornika, nigdy nagranego. Jedzie się tam około czterdziestu minut z Rzeszowa, także może... Nie wiem w sumie czemu tam nie jeździliśmy. Jest dużo miejsc takich. Te łowiska, które wam pokazujemy na filmach, to jest w ogóle trzydzieści procent tego, co możemy łowić u nas w Podkarpaciu. Jeździmy z przyzwyczajenia jakoś, nie wiem. Ostatnio jakoś się, nie wiem, mniej czasu poświęcamy na to, żeby nowe miejscówki sprawdzać. Dzisiaj sprawdzimy taką miejscówkę. Grzesiek chciał jechać z Romkiem. Także jeżeli nie będzie dzisiaj ryb, to <laughs> odpowiedzialność spadnie na Grzesia. No chyba, że będzie coś ładnego, to czapki z gór. Zobaczymy, nieważne. Będzie ognisko, będzie zabawa, będziemy się bawić. Adaś już się dokoptował z tyłu. Jedziemy teraz pod Tesco, spotykamy się z Dawidem i Romkiem i uderzamy na czyste. Ryby, ryby, ryby. Zapraszam.
Siema, co tam?
Gitarka.
Siema.
Dzisiaj biorę wszystko.
To znaczy?
Okonie, wszystko zaleci.
Do domu?
Do domu. Wszystko. Za bardzo mi na ambicje pojechali.
To, to poczekaj chwilę, to w Tesco sobie kupisz.
Żeby nie, nie wędkarz.
Karpia.
A nie, no całodobowy to można kupować już.
Tak? No na Wigilię będzie, nie?
A nie wiem, czy karpia kupisz. Nie, nie kupisz spożywki takiej e,
Wszystko. Wszystko.
Nie, tylko
wagowej.
Ostatnio miałem tylko
to, tylko to,
To,
karpie,
co wiadomo marka.
co, to, co jest pakowane, nie?
teraz wszystko. Takie, takie, takie. Wiesz, taką torbę z keksa. <laughs> Żeby nie śmierdziało, bo tylko ciach, pach, kurwa, na stół masz. Paczka, kurwa.
Naniesiesz, naniesiesz mamie okoni, będzie do świąt je obierać.
No, i te, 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 i tępy nóż jeszcze tego, kurwa.
I następnym razem jej przejdzie.
To będziecie łowić, ja będę tylko chodził, zbierał, cyk, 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 las. Widziałeś?
Nie? Prototyp?
No. Dobry, patrz, nie?
No.
Będzie, nie?
Czego ja takiego nie mam?
Ja nie wiem.
Słuchajcie, jesteśmy już w Grodzisku Dolnym, zbiornik czyste, czysto, wysprzątane, trzciny powycinane, ludzi nie ma, cisza, spokój. Zaczyna się wschód słońca, za chwilkę mam nadzieję, że słońce się pokaże. Nie ma tragedii z temperaturą, jest dość ciepło. Przeszliśmy już kawałek brzegu, niestety no, na razie bez żadnych efektów, ani jednego puknięcia nie było. Dno jest zróżnicowane, ale jest widać, że jest niski poziom tej wody. Z tamtej strony, od strony drogi były takie betony, tutaj jest piasek. Wszyscy łowimy na małe przynęty, oprócz Adasia, bo on na grubo łowi. Ani jednego kontaktu na razie z rybą. Zobaczymy. Plan jest taki, że przejdziemy cały zbiornik dookoła. Nie jest duży. Jeżeli nic się nie będzie działo, podejmiemy decyzję, co robimy dalej. ósma pięćdziesiąt, zebranie starszyzny przy kawie. Przeszliśmy cały zbiornik dookoła, w tym miejscu zaczęliśmy, w tym miejscu kończymy. Jeden okoń, którego złowił Romek, niestety. Jakby to powiedział Juruś, moja noga więcej tutaj nie postanie. Przynajmniej do następnego roku tutaj raczej nie widzę szans i możliwości łowienia. Okoń nie chce współpracować, zmieniamy miejscówkę, zaraz ustalimy przy kawce, gdzie jedziemy.
Ty masz tam kiełbasę?
No nie wiem, tu nie ma. Ale już coś wyczuł.
Moją.
Misiu, wolno, masz, dawaj, dawaj, patykaj. Dawaj to, dawaj.
Dramat. Tu jest, nie ma ryb. Chyba nie będzie Wigilii w tym roku.
Ustaliliśmy, zmieniamy miejscówkę. Rzeka to jest najprawdopodobniej Mleczka, nie wiem, sprawdzę na mapie, jak to wygląda. Właśnie wjeżdżamy. I co, jedziemy dalej w poszukiwaniu okonia. Jak widzicie, jest brzeg ładny. Jest szansa, że coś weźmie. No niestety na zbiornikach stojących ryba nie chce współpracować. Spróbujemy tutaj.
Na razie bez komentarza.
No nastawiam się, że coś jednak dzisiaj złowimy.
Jesteśmy na nowej miejscówce. Najprawdopodobniej to jest rzeka Wisłok, ale sprawdzimy jeszcze na mapie, to napiszę wam we wpisie na stronie pod filmem. Te osoby, które oglądają film na YouTube, zapraszam was zawsze po filmie. Wejdźcie na stronę wędkarstwo lucio kropka p l, tam macie na samej górze wpis z danego filmu i możecie przeczytać o szczegóły, które zapominam dopowiedzieć na filmie. Czasem czegoś nie wiemy, zapomniemy, także zawsze można to napisać. Taki wpis też zrobię. Jesteśmy, tak jak mówię, na nowej miejscówce. Jestem na takiej wysepce na środku tej rzeki prawie, udało się wejść. I co, działamy. Dalej boczny trok, paproszki, małe przynęty. Może coś się uda tutaj złowić. Kleń. Dawid klenia złowił. Nadeszła pora i na mnie. Jest mały klenik na twistera małego. Fiolet z brokatem niebieskim. Ale jest. Poszło. Tak się czasem zdarza przy spinningu, że rybę się nieprawidłowo zahaczy. Może nie wiem, czy powinienem wam to pokazywać, ale złowiłem ukleję za brzuch. Także odhaczam ją szybciutko, puszczam do wody. Nie liczy się jako ryba, ale no tak się po prostu zdarza. Jest troszeczkę większy kleń. Także tytuł tego odcinka chyba będą klenie na spinning. O. Taki klenik na twistera, już większy. Także jest dobrze. Pysk ma niezły. Spokojnie palec by mógł chapnąć. Także nawet wielkość tych przynęt nie ma chyba znaczenia, że na takie małe łowimy. Pięknie poszedł. O.
Jest kolejny kleń. O. No mniejszy od tamtego pierwszego, ale jest. No takie ryby to naprawdę. Aż chce się łowić, chce się żyć. Cały czas na jedną gumkę. Taki, chyba kolor nie ma znaczenia, no zaraz zobaczymy. Mm, aż normalnie się cieszę strasznie. Oh, piękny. No chciałem wam tylko jeszcze przy okazji tych ryb powiedzieć, że po prostu w spinningu to jest piękne, że można zmienić, przemieścić się, zmienić miejscówkę. Gdybyśmy tam na siłę zostali w tym grodzisku, na zalewie Czyste praktycznie dzień by był bez ryb, każdy by wrócił zmordowany, że było beznadziejnie do dupy. Zmiana taktyki, zmiana na rzekę jest. Po prostu torpeda. Już co by się dzisiaj nie działo, to <laughs> mistrzostwo świata jak dla mnie. Za blisko trochę.
No dobra, zobaczymy.
O, jest. Jest. Widzisz? Siedzi?
No.
Także widzicie, zmiana przynęty, kolor teraz biały był rzucony i rybie to nie robi różnicy. Pierwszy rzut jest, piękny kleń. Nie jest to gigant, ale, ale cieszy.
Ale każda ryba... No chodź, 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 chodź. Chodź, zaraz cię wypuszczę.
Na białego.
Gonię. No gonią za nimi.
No. I się wkurzają. O, ha, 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 ha. O, ha, ha, ha.
Ładna, ładna świeca.
Dawid! Dawid! Pięć!
A ty rzucaj to w tą spokojną wodę, nie stoją tam?
Rzucaj tutaj na nas! Tutaj rzucaj na nas przy brzegu, mówię ci.
A u ciebie nie stoją tam w tej zatoczce?
Kolejny kleń trafia do wody. Poszedł. Kolejny pan kleń trafia do wody z powrotem. Już chyba siódmy albo ósmy, nie liczę, bardzo się cieszę. Po prostu no takie dni to... Ach. Parek stoi. Poszedł. Widziałeś, Grzesiu, jak się łowi ryby?
A jak? Szkoła. <laughs> Szkoła kleniarza.
Okoń?
Jest kolejna ryba. Kolejny kleń. Szutówka ładnie pracuje. No i mały taki. No dzisiaj takie niestety biorą. Kolejna ryba, tym razem okoń, więc nagram. Też no nie, nie powiem, żeby to był jakiś gigant, ale jest. Tutaj przy okazji tej kolejnej ryby chciałem wam powiedzieć taką rzecz, że jak montowałem ostatni film, ach, to sobie takie pytanie zadałem, kurde, kiedy w końcu ja będę na miniaturce? I dzisiaj jest ten dzień. W końcu należy mi się. Nie chłopaki? Cieszę się jak dziecko, przepraszam, ale niestety na tym bezrybiu, no to takie ryby cieszą, naprawdę. Już zwłaszcza taka ilość, że te ryby biorą jedna za drugim. Rzut, branie, rzut, branie. Już powoli mi się zaczyna nudzić, także no kiedyś miałem już taki dzień i dzisiaj kolejny raz. Mm, jestem przeszczęśliwy. No i co, pan okoń poszedł.
Oko.
Okonia, teraz okonia zaczniemy brać. O kurde, ładny.
Grubasa.
Bardzo ładny, panie kolego.
Samica.
Samica.
Teraz tam dla takiego jednego przyjaciela, który mnie krytykował, pokażę, jak się ryby trzyma.
Czy... Napiszcie w komentarzach, czy kąt, kąt jest dobry.
No.
Jest przy samym tym. No. Jest. Od razu do wody go daję. Romek ma kolejną rybę.
Mamy. Co tam widzimy? Na razie nic. Na razie nic. I okoń.
Okoń.
Okoń się zdenerwował na żółtego twistera.
Ja też mam. Tak, spiął się.
A, ładny.
Kurwa.
No. Ładny okoń.
Kleń? Kleń.
Na zielono.
Czyli nie tylko fiolety. David ma tym razem kleń. Największy chyba dzisiaj kleń. Odhaczę go i pokażę. Nie jest to gigant, mówię, ale aczkolwiek na te dzisiejsze klenie bardzo ładny. Powiem wam, że już po prostu znudziło nam się łowienie tych kleni. Fajna zabawa, jesteśmy nałowieni i postanowiliśmy zaryzykować jeszcze trzecią miejscówkę dzisiaj sprawdzimy. Jedziemy na żwirowisko, tak?
Jakieś żwirowiska Romek wymyślił. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ale bardziej nas interesuje teraz ognisko i kiełbasa.
Zgodnie, jesteśmy głodni, jest godzina dwunasta, dochodzi. Pasuje się troszeczkę zagrzać, ręce czerwone, zmarznięte. Mimo tego, że słońce jest, no to jest troszeczkę zimno. Rozpalamy ognisko, jemy, atakujemy grubego zwierza. Może się uda.
Tylko ja dzisiaj jeden bez ryby.
Jeszcze!
Jeszcze na razie. A daj, zostaje ci paprykarz szczeciński.
To nie zwalniaj, żeby się nie zatrzymał. O, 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 o. Ma piękny zbiornik, niestety nie wiemy, jak się ten zbiornik nazywa.
Robimy konkurs na nazwę.
O, napiszcie w komentarzach, jak się nazywa ten zbiornik. Nagrodą będzie, jak zgadniecie, co, co Grzesiu będzie nagrodą?
Nagrodą będzie... Nie wiem. Coś wymyślimy. Nagroda niespodzianka będzie.
Nagrodę niespodziankę ufunduje Grzesiek, także <laughs> w komentarzach napiszę, jaka to będzie nagroda i do zwycięzcy wyślę. Rozpalamy ognisko, jesteśmy głodni, musimy w pierwszej kolejności zjeść. Jest to żwirownia, jest tutaj wybudowywany żwir najprawdopodobniej. Są strasznie strome brzegi, jak widzicie. Można łatwo wpaść do wody, jest głębia, totalna głębia. Jak ciężarek się rzuci, to leci, leci, że ho, ho. Te chłopaki już zeszli, Adaś z Dawidkiem już łowią, my rozpalimy ogień, zjemy, zawołamy ich i wracamy do gry.
Co mnie nagrywasz?
<laughs> Kiełbachę.
Na powietrzu najlepiej smakuje.
Jest pierwsza ryba.
Pierwszy rzut, pierwsza ryba.
Na troka, Grzesiu.
Na troka.
Patrz, jaka skarpa jest tutaj.
Ale głęboko, nie mogę do...
O kurde!
Ty, okonia, ale ładnego okonia.
Ju. Patrzcie.
Patelnia śliczna.
No nie no.
Proszę?
To będzie na miniaturce.
No nie! Chodź.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem centymetrów.
Patrzcie, jaki okoń. Niestety, albo stety. Jest po mojej miniaturze. Taki garbus. I to na zbiorniku, na którym pierwszy raz jesteśmy i...
Tak. I z pierwszego rzutu.
Po ściance musi ściągnąć.
Dawidek, na co teraz piłujesz?
Na suma. W tej wodzie. Ale głębia jest straszna. sześć siedem metrów, co?
Chyba trzeba będzie tak, zarzucić, spalić cygara i może na dno opadnie.
No. Po ściance tu ściągam, idę do góry.
Kończymy. Wszystko co piękne szybko się kończy. Jak widzieliście, trzy miejscówki, trzy różne miejsca. Pierwsze Zalew Czyste. Lipa, straszna lipa, jeden okoń. Przypadkiem, o, o, dosłownie można powiedzieć, Romek go wydłubał z trzcin. Następnie rzeka, chyba Wisłok to był najprawdopodobniej. Sprawdzimy, ale raczej też nie napiszemy, bo te ryby mniej więcej stają, stały w jednym miejscu, więc nie chcę za bardzo, żeby tych ryb tam nie było, dlatego sobie odpuścimy. Trzeci zbiornik, też nie znam nazwy tego zbiornika, jakaś żwirownia. To napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, tutaj jeszcze na pewno wrócimy. Romek miał drugie branie, tylko ryba się spięła. I co? Im później, jak widzicie, te generalnie brania powinny ustawać, aczkolwiek największa ryba złowiona dzisiaj była na tym zbiorniku przez, yy, przez Grześka. Także mogę się pożegnać niestety z miniaturką, chociaż już na to liczyłem i dawno mnie nie było, także Grzesiu, bardzo mi przykro, ale muszę ci oddać klasę i wyższość, jakby nie było, mimo tego, że ilościowo ja dzisiaj wygrałem. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Bądźcie na bieżąco. Zapraszam za tydzień, piątek, dziewiętnasta. Ryby, ryby, ryby. Yeah!
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.